Sytuacja dramatyczna, nawet nie do przetrwania. Ale dalej walczymy. Reżim Łukaszenka wszczął 257 spraw karnych w ciągu jednego dnia. To jest rekord Guinnessa. De facto przeciwko wszystkim uczestnikom wyborów do Rady Koordynacyjnej, do białoruskiego Sejmu, możemy tak powiedzieć. Uznane wszystkie komitety wyborcze, a mamy 12 komitetów wyborczych, w wyborach, które się odbędą 25-27 maja bieżącego roku, uznane wszystkie komitety wyborcze za grupy ekstremistów. Reżim Łukaszenki popełnia kolejne przestępstwo. Pierwszymi pod represji trafili członkowie naszej koalicji wyborczej, Zespół Łatuszki i Ruch o Wolność oraz nasi bliscy, którzy spotykają się z codziennymi represjami. Członkowie koalicji otrzymują przez telefon groźby i wiadomości od KGB, od oficerów KGB tu w Polsce. W szczególności w ostatnich dniach jesteśmy świadkami nasilenia działań i gróźb ze strony służb bezpieczeństwa reżimu Łukaszenki. Już mamy zatrzymania i aresztowania krewnych, naszych najbliższych, przedstawicieli naszej koalicji wyborczej i mamy konfiskatę majątków. Udział w wyborach do Rady Koordynacyjnej niesie za sobą istotne dodatkowe ryzyko. Jednak represyjne działania reżimu nie spowodują, że się poddamy. Pociągnięcie reżimu do odpowiedzialności to jeden z najważniejszych kroków naszego programu wyborczego. Łukaszenka postawił sobie za cel zniszczenie nas moralnie. Jego reżim robi to, aby Białorusini poczuli się zagrożeni i przestali brać udział w wiecach, nie wzięli udziału w wyborach, aby ludzie nie demonstrowali otwarcie swojego stanowiska, nie pokazywali twarzy nawet za granicą. W ubiegłym tygodniu, w ciągu jednego dnia, wszczęto 104 sprawy karne za udział w wiecach, w akcjach w Warszawie, Lublinie, Białymstoku, Gdańsku przeciwko Białorusinom. Represjonując naszych krewnych i bliskich, dyktator jest osobą słabą, bo tylko osoba słaba może przeprowadzić takie działania wobec osób starszych, bezbronnych. Represjonuje ich, gdy nie jesteśmy w stanie ochronić ich w naszej ojczyźnie. Jego celem jest złamać nas na duchu, abyśmy poddali się w walce, ale jego prawdziwym celem jest fizyczne zniszczenie nas. Powodem są stałe groźby i zagrożenia uszczerbku na zdrowiu, zabójstwa, które otrzymuję i otrzymujemy. To walka o nasze życie i przyszłość. Czy wygramy my, czy on? Czy wygra Białoruś, białoruski naród, czy dyktator, Rosja?
Mamy wszelkie szanse na zwycięstwo. Tak, mamy szansę, ale tylko jeśli będziemy zjednoczeni, jeśli nie będziemy grać według jego zasad, ale ustalimy własne, nasze zasady. I Rada Koordynacyjna, jako nasz protoparlament, to organ przedstawicielski, którego utworzenie jest dla nas niezwykle istotne. To są nasze zasady, nasza alternatywa, której się reżim Łukaszenki obawia. Reakcja reżimu pokazuje, jak bardzo bulwersuje ten organ przedstawicielski, wybrana Rada Koordynacyjna, jego właśnie Łukaszenkę. On nawet powiedział na swoim zgromadzeniu ogólnobiałoruskim, do którego mianował, a nie wybierał ludzi, że co oni tam wymyślili? Wybory? Właśnie, kluczowe słowo jest wybory. My wybieramy, nas wybierają, a Łukaszenka mianuje, bo dyktatorowie właśnie robią to przez mianowanie swoich posłów, deputowanych do swoich parlamentów. To jest trudna, zacięta walka. Dla nas jest ważne, żeby nasi partnerzy też mieli strategię wsparcia sił demokratycznych Białorusi, białoruskiego społeczeństwa, żeby nie zamykać Białoruś w objęciach Rosji, żeby nie stworzyć na terytorium Białorusi Północnej Korei, muru berlińskiego. Z jednej strony absolutnie rozumiem i popieram decyzję każdego rządu krajów graniczących z Białorusią, że trzeba dbać o własne bezpieczeństwo. Trzeba przede wszystkim myśleć o bezpieczeństwie swojego kraju, swojego narodu. Ale ważne zrozumieć, że na Białorusi 66% Białorusinów chce żyć w kraju demokratycznym. To pokazują ostatnie badania. Tylko 2% Białorusinów chce być częścią Federacji Rosyjskiej. I większość, zdecydowana większość Białorusinów nie chce, żeby armia białoruska brała udział w agresji przeciwko Ukrainie. Także to jest podstawą. Zrozumieć, że społeczeństwo białoruskie nie jest społeczeństwem rosyjskim. Nie można tu postawić znak równości. Rosjanie popierają Putina. Niestety, ale to tak jest. Rosjanie popierają wojnę. Białorusini nie popierają Łukaszenki i nie popierają wojny. Białorusini są narodem europejskim. Pomiędzy nami, Białorusinami i Polakami, jest wspólna historia przyjaźni, współpracy. Dziękujemy teraz Polsce i Polakom za wsparcie, za solidarność, za pomoc w tak trudnej, dramatycznej sytuacji dla naszego kraju, dla naszego narodu, za gościnność, za to, że możemy tu pracować. Ale ważne jest również stworzenie strategii. Strategii, która by pomogła nam wszystkim żeby Białoruś została krajem demokratycznym. I wtedy za kilka lat będzie bezpieczna granica dla Polski i z terytorium Białorusi nigdy nie będzie zagrożenia. I te fortyfikacje, które powstają na Litwie, w Polsce, nigdy się nie przydadzą. Wybory do Rady Koordynacyjnej trzeciej kadencji odbędą się w dniach 25-27 maja. Będziemy mieli punkty informacyjne wyborcze w Warszawie i w Wilnie. Będziemy informować o ich adresach. Zapraszamy serdecznie, kto popiera naród białoruski, przychodzić do nas, spotykać się z Białorusinami, wspierać nas. Dziękujemy serdecznie.